Zakończona dzisiaj prawie o 2:00 w nocy nadzwyczajna sesja Rady Miasta Przemyśla całkowicie odwróciła układ sił w Radzie. Obalana została dotychczasowa koalicja większościowa Klubu Radnych Koalicji Obywatelskiej z radnymi klubu Wspólnie dla Przemyśla. Władzę w Radzie Miasta przejęli radni Prawa i Sprawiedliwości w sojuszu z radnymi Regia Civitas i Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Dominująca w Radzie Miasta przez ostatnie kilkanaście miesięcy koalicja dysponowała 12 głosami przeciwko 11 głosom klubów opozycyjnych, przy czym 12 głosem wspierała ją radna niezależna Monika Różycka. Tymczasem na sesji nadzwyczajnej radna niezależna, podobno ulegając osobistym namowom Macieja Kamińskiego, po prostu zmieniła koalicję i poparła kluby opozycyjne w odwołaniu przewodniczącej Ewy Sawickiej i wiceprzewodniczącego Andrzeja Zapałowskiego.
A wniosek o odwołanie mnie z funkcji wiceprzewodniczącego, no nie ukrywam, był pełnym zaskoczeniem. Dlaczego? Bo w uzasadnieniu napisano jedno zdanie, że dobrze nie wypełniałem funkcji wiceprzewodniczącego Rady Miasta. I takie uzasadnienie jest pewnym absurdem po prostu, bo tak naprawdę nie odniesiono się merytorycznie do niczego. Ja powiem więcej, ja na ostatniej sesji Rady Miasta broniłem szkoły w Mościskach. Bardzo wyraźnie się wypowiedziałem, że dopóki po prostu ta szkoła nie wróci w polskie ręce i poprzedni statut, będę na każdej sesji podnosił tą kwestię. I ja moje odwołanie wiążę przede wszystkim po pierwsze z tym, że broniłem polskiej szkoły w Mościskach, gdzie ci, którzy mnie odwoływali, uniemożliwili wprowadzenie rezolucji w tej sprawie. Dwa, to, że byłem autorem uchwały o likwidacji ulicy Kocyłowskiego, biskupa Kocyłowskiego, który był kolaborantem niemieckim. I w tej uchwale, mimo obecności na sali radny wiceprzewodniczący Kamiński wraz z PiS-em nie wzięli w ogóle udziału, a pozostali wstrzymali się od głosu. Więc myślę, że moje odwołanie jest podyktowane właśnie działalnością na rzecz Polaków, ochrony Polaków na wschodzie i polskiej pamięci historycznej w Przemyślu.
Ewa Sawicka nie chciała użalać się do kamery, za to jej klubowa koleżanka, radna Grażyna Stojak, wypowiedziała się niejako w jej imieniu.
Uważam, że pani Ewa Sawicka została absolutnie niewłaściwie potraktowana. Przede wszystkim nie dano nam możliwości wypowiedzieć się na ten temat i dowiedzieć się, co opozycja takiego pani Ewie Sawickiej zarzuca. W W uzasadnieniu było jedno zdanie, że nie spełnia pokładanych nadziei, ale w zasadzie można powiedzieć, że to kłamstwo. Była znakomitą przewodniczącą, zawsze bardzo demokratyczną, bez względu na przekonania polityczne dla każdego. Mamy przecież porównanie w stosunku do innych przewodniczących, jej poprzedników i uważamy, że spełniała swoją rolę i bardzo jest nam przykro, że nie dano nam się wypowiedzieć na ten temat, ponieważ chcieliśmy całe społeczeństwo Przemyśla o tym przekonać.
Nowy przewodniczący Rady Miasta i zarazem przewodniczący Klubu Radnych PiS Maciej Kamiński nie zgadza się z zarzutami swoich przeciwników.
Chciałbym podziękować wszystkim radnym, którzy oddali na mnie głos. Natomiast odnosząc się do słów pana Zapałowskiego, chciałbym powiedzieć, że jest to nieprawda, ponieważ na dzisiejszej sesji zostały przyjęte oświadczenie Rady Miejskiej w Przemyślu w obronie polskiej szkoły w Mościskach. Natomiast jedną z przyczyn odwołania pana radnego Zapałowskiego, czy też pani przewodniczącej Sawickiej było między innymi to, że kilka tygodni temu na sesji byli przeciwko zniesieniu lub obniżeniu opłaty targowej.
Nowa koalicja większościowa wybrała na wiceprzewodniczących Roberta Bala z klubu Regia Civitas i Janusza Zapotockiego z klubu SLD. Wymieniła zarazem wszystkich przewodniczących Komisji Rady Miasta, w tym m.in. wybrała radną niezależną Monikę Różycką na przewodniczącą Komisji Kultury. Koalicja radnych PiS, Regia Civitas i SLD przegłosowała też uchwały pomocowe dla przedsiębiorców.